Witam niedziela na działce przy gołąbkach. Moje jeszcze są niegonione, przymknięte tutaj, ale tam widzę, chłopaki zaczynają ganiać. Jedne chodzą. Widzę, sąsiad wygania. O, już jedzie. A tu chodzą jeszcze jakieś. To nie moje, moje tu siedzą. Tam, o Jezu, tam. Tam dopiero jeszcze wygania. Dobra, dam pauzę. Tu Przemo gania. Na dwa stada mu chodzą tu parę sztuk, dziesięć tu. Tam dopiero. Ja jeszcze poczekam chwilę. Już jajka są u mnie. <clears throat> Dobra, na pauzę, będzie się coś działo, to dogram. Tam już ruszył więcej. Ale coś nie chcą chodzić do ścinki. Tu idą. A może się odwiną. Jaśniaki klepią. Oszalały. Nie ma czasu na filmy naprawdę, żeby nagrywać. O, coś idzie. Dobra, może ja ruszę. Dobra, dam pauzę, ja ruszę. Tutaj jest zgonione gołębie. Z tej budy. Z Przemkiem chyba ścinka jest. Ja. Tamte nie chcą przyjść do ściny. Tu jakieś dwa tyłem idą, widzę. Dobra, mi się tam woda gotuje. Tam idą dwa tyłem. Wycięły. Tu idą. Nad lampą. Dobra, woda mi się gotuje. Chyba coś ulatuje sąsiad, tak mi się wydaje. Tam dwa gdzieś poszły w miasto. Tu był przed chwilą jeden, ale nic na budzie nie ma. A tam wraca jeden. Przemka klepią jasne.
Weszło nam trochę tego. Kurczę, nie pamiętam jak obcy wygląda. O, to Budapeszty to chodzą ładnie mu. Ciągną mu to do góry. Czasami się któryś pomyli, że tu siądzie, nie? O, idą te. Nie. Nie chcą. Te idą do Przemka chyba to są. O, jak się odrywają. A te pięknie poszły dzisiaj. O, Przemka zjeżdżają. O. I tyle czasu zlatały. Heh. Panowie, tyle czasu zlatały. Stąd gołębie. Pięć działek dalej. O, tak to jest właśnie. I lotowane niektóre były przecież jeszcze. Ciekawe, czy moje tam padną, ale raczej chyba nie powinno nic paść. Dobra, damy pauzę, zobaczymy, czy coś będzie. Będzie coś się działo, będziemy dalej dogrywać. Dawno filmu nie było. Może ten kolega przyjedzie. Pojadę do niego, film nagram od bocianów. Bociany, jasne, tam zbiera teraz. O, ty kurwa, pikant. O. Dobra, tam pauzę. Dają. Później może Budapeszty wpuszczę. Tam Przemka się wyrwały ode mnie ze ścinki. No nie głupie te gołębie. Jednak nie głupie. Tam coś wycina do sąsiada, nie wiem co to jest, bokiem idzie. Weszła albo Rumun. Nie, tam coś pikuje.
Mogę pokazać, jak się chciały wyrwać, ale za późno włączyłem kamerę. Kurki sobie tam chodzą. A, przywiozę teraz kurki też. Pod koniec miesiąca, ale ozdobne jednak. Jednak będą ozdobne. Już mam zamówione, tylko pojadę je odebrać. O, jak się wciągają. Pięknie. Sąsiad tam dalej bije. Mi się wydaje chyba, że coś oblatywał. A, czemu dogania? Coś tam chce chyba złapać. Chłopie. Jaśniaki. To są dopiero dziady. Dobra, klepnie i bez pary to to jest masakra z tymi gołębiami. Mądre to są. Nie wszystkie, ale są. A coś się odrywa. Tam jaki młyn. Diabelski młyn. Ładnie mu chodzą. Idę tam może trochę ponagrywać. Chłopaki dalej walczą. No trochę siadło Przemka, nie powiem. Ale to nic. Nie wiem, czy tam coś złapał. Nie, gołębiaki chodzą. Dopiero teraz siadają. Zaraz je przegonię, pójdą tam. Jasny jakiś zjechał. To nie wszystkie, kurwa. Tip jest jakiś, ale to Przemka chyba będzie. Czarny to jest Przemka na pewno. I tam coś wycina wysoko. Dobra, daję pauzę i tak się na razie nic nie dzieje. Zobaczymy, jakie wyniki będą. Ale zapewne nic nie będzie z tego. Dobra. Ja jestem po pauzie. Mój murzyn siadł tam, na tamtą budę jeden. <clears throat> Ja tu nic nie złapałem. <clears throat> Ale Przemek tam ładnego pocztowego złapał. No, znaczy ładnego. No zwykłego pocztowego złapał. Białolutkiego. Takiego. Zaraz pokażę. Takiego pocztowego złapał.
Nie wiem, czy on ładny, czy nieładny. Ale włosy bez niczego. Czyściutki. Nie ma żadnych piórek, nic. Ogon trochę ma ufajdolony. Ale chyba wyk będzie. Dobra, niech se siedzi. Niech se siedzi. Tak, niech se siedzi. Dobra. Później postaram się, może do tego kolegi pojadę. Film też nagram. Ale to wtedy bym go wrzucił. Albo te, do tego będę odczepił. Dobra. Jestem po przerwie, pogoda się ładna zrobiła. Przywiozłem kurki i koguta. Ale widzę, tu się biją dwa koguty. No ten jeden pójdzie do sprzedania. Ale brzydki obraz, coś nie chce złapać. O. Ten mój pójdzie do sprzedania, tamten jest ładniejszy. A te kurki gdzie są? A tam siedzą u góry. Można zakłady obstawiać. Bukmacherskie. Ten mój to brzydki jest taki, ale tamten jest ładniejszy. Tego co przywiozłem, o. Tak ma. Tutaj takie kurki przywiozłem, ale o, jest, widać. Dobra, muszę złapać tamtego koguta. Będą się biły. Później jeszcze raz to zgonię. Dobra, pauza.